Trenerze, jak ocenia pan dzisiejszy mecz?
No, <laughs> trudno coś powiedzieć po takim meczu, gdzie rywal praktycznie wykorzystywał w 100% wszystko, co miał. Był zdeterminowany do tego, ale wiedzieliśmy o tym. Natomiast też nie ma co ukrywać, przeciwnik był dzisiaj lepszy i trzeba pogratulować przeciwnikowi zwycięstwa rozmiarów. Myślę, że chyba nikt się nie spodziewał, że w takich rozmiarach można przegrać mecz. Natomiast niestety z naszej strony zabrakło wielu elementów. Tutaj można by było wyliczać bardzo dużo aspektów, na które zwracaliśmy uwagę. Natomiast, no, tak jak mówię, no, tutaj trzeba pogratulować przeciwnikowi.
Praktycznie w pierwszej połowie, nie wiem, czy doliczyłbym się 5 celnych podań w naszym wykonaniu. Praktycznie piłka ani raz nie docierała do nóg naszych chłopaków. Czym to mogło być spowodowane?
No tak, no tutaj, tak jak mówię, <laughs> ciężko mi na gorąco oceniać, z czym to mogło być spowodowane. Przecierałem oczy również, nie poznawałem po prostu zawodników, bo tak jak mówię, myślałem, że inaczej ten mecz w jakiś sposób się potoczy. Aczkolwiek nie będę ukrywał, że ta pierwsza połowa w naszym wykonaniu była fatalna. Zaważyło to później na drugiej, gdzie jednak podeszliśmy odważnie i próbowaliśmy grać w tą piłkę. Udało się strzelić kontaktową bramkę, ale to było wszystko, na co nas stać niestety w tym meczu. No, później wiadomo było, że jeżeli pójdziemy bardzo wysoko, no to nadziejemy się na kontry, a tak jak powiedziałem, zespół Drwini był bardzo, bardzo precyzyjny w swoich działaniach i wykorzystywał praktycznie każde nasze potknięcie.
Dla układu tabeli, gdzie mamy dosyć duży ścisk w czubie, a nawet bym powiedział, że do szóstego miejsca wszyscy są w zasięgu jakby lidera. Troszkę to komplikuje sytuację, bo...
No tak, no z drugiej strony jest to wczesny, jeszcze powiem szczerze, etap sezonu. Mówimy tutaj o ósmej kolejce, kolejek w sumie jest 30, więc jeszcze zostało 22 mecze. Tutaj praktycznie wszystko może się jeszcze wydarzyć. Aczkolwiek, tak jak mówię, no, na pewno nie możemy przejść obojętnie, szczególnie patrząc na to, co dzisiaj zaprezentowaliśmy, bo zaprezentowaliśmy się słabo, no tutaj nie będziemy czarować i mówić, że jakieś pozytywy można się doszukiwać. Trzeba sobie gdzieś tam uderzyć się mocno w pierś i powiedzieć, że no tutaj jednak zabrakło sporo.
Dziękuję trenerze za wywiad, powodzenia.